Męka Pana nas, naszego Jezusa Chrystusa według świętego Jana. Onego czasu wyszedł Jezus z uczniami swymi za potok Cedron, gdzie był ogród, do którego wszedł sami uczniowie Jego. Ale Judasz, który go wydał, znał to miejsce, bo Jezus schodził się tam często z uczniami swymi. Judasz wtedy, zebrawszy kohortę, a od przedniejszych kapłanów i faryzeuszów służbę, przyszedł tam z latarniami, pochodniami i bronią. A Jezus, wiedząc wszystko, co na Niego przyjść miało, wystąpił naprzód i zapytał ich.
Kogo szukacie?
Odpowiedzieli Mu:
Jezusa Nazareńskiego.
Rzecze im Jezus.
Jam jest.
A stał też z nimi Judasz, który go wydał. Skoro im przeto rzekł: jam jest, cofnęli się wstecz i padli na ziemię. Spytał ich wtedy znowu.
Kogo szukacie?
A oni powiedzieli:
Jezusa Nazareńskiego.
Odpowiedział Jezus.
Powiedziałem wam, że to ja jestem. Jeśli tedy mnie szukacie, dopuśćcie tym odejść.
A to, aby się wypełniło słowo, które był wyrzekł: nie utraciłem żadnego z tych, których mi dałeś. Wtedy Szymon Piotr, mając miecz, dobył go i uderzył sługę najwyższego kapłana, odcinając mu prawe ucho. Słudze temu było na imię Malchus. Rzecze tedy Jezus Piotrowi:
Schowaj miecz twój na miejsce, czyż mam nie pić kielicha, który mi dał Ojciec?
Kohorta tedy i trybun, słudzy żydowscy pojmali Jezusa i związali go. I przyprowadzili go naprzód do Annasza, bo ten był teściem Kajfasza, który był najwyższym kapłanem roku tego. Kajfasz to właśnie dał był radę Żydom, że lepiej, aby jeden człowiek umarł za naród. A szedł za Jezusem Szymon Piotr i drugi uczeń. A uczeń ten był znany najwyższemu kapłanowi i wszedł z Jezusem na dziedziniec najwyższego kapłana. Piotr zaś został na zewnątrz przy wejściu.
Wyszedł tedy drugi uczeń, który był znany najwyższemu kapłanowi, pomówił z odźwierną i wprowadził Piotra. Mówi tedy do Piotra służąca odźwierna.
Czy i ty jesteś spośród uczniów tego człowieka?
A on jej mówi.
Nie jestem.
I stała czeladź i słudzy przy węglach żarzących się, bo zimno było i grzali się. A był z nimi Piotr stojąc i grzejąc się. Wtedy najwyższy kapłan pytał Jezusa o uczniów i naukę Jego. Odpowiedział mu Jezus.
Jam jawnie mówił światu, nauczałem zawsze w synagodze i w świątyni, gdzie się wszyscy Żydzi gromadzą, i nic nie mówiłem potajemnie. Czemu mnie pytasz? Spytaj tych, którzy słyszeli, co im mówiłem. Oto oni wiedzą, com ja mówił.
A gdy to powiedział, jeden ze służby tam stojącej wymierzył Jezusowi policzek, mówiąc.
Tak odpowiadasz najwyższemu kapłanowi.
Odpowiedział mu Jezus.
Jeśli źle powiedziałem, daj świadectwo o złem, a jeśli dobrze, czemu mnie bijesz?
I odesłał go Annasz związanego do najwyższego kapłana Kajfasza. A Szymon Piotr stał i grzał się. Rzekli mu tedy.
Czy i ty jesteś z liczby jego uczniów?
A on zaprzeczył, mówiąc.
Nie jestem.
Rzekł mu jeden ze sług najwyższego kapłana, krewny tego, któremu Piotr uciął był ucho.
Czyż ja nie ciebie widziałem z nim w ogrodzie?
Lecz Piotr znowu zaprzeczył, a wnet zapiał kur. Wiodą tedy Jezusa od Kajfasza do pretorium, a było to rankiem. I nie weszli sami do pretorium, aby się nie skalać, ale żeby mogli spożyć paschę. Wyszedł przeto Piłat do nich i powiedział.
Co za oskarżenie wnosicie przeciwko temu człowiekowi?
Odpowiedzieli mu mówiąc.
Gdyby on nie był złoczyńcą, nie wydalibyśmy go tobie.
Rzekł im tedy Piłat.
Weźcie go wy i osądźcie według prawa waszego.
Rzekli mu tedy Żydzi:
Nam nie wolno nikogo zabijać.
aby się wypełniło słowo Jezusa, które wypowiedział oznajmiając, jaką śmiercią miał umrzeć. Wyszedł tedy Piłat znowu do pretorium, a wezwawszy Jezusa, rzekł mu.
Czy ty jesteś król żydowski?
Odpowiedział Jezus.
Czy sam od siebie to mówisz, czy inni ci o mnie powiedzieli?
Odpowiedział Piłat.
Czyż ja jestem Żydem? Naród twój i najwyżsi kapłani wydali mi ciebie. Cóżeś uczynił?
Odpowiedział Jezus.
Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby z tego świata było królestwo moje, słudzy moi walczyliby niechybnie, żebym nie był wydany Żydom. Ale teraz królestwo moje nie jest stąd.
Rzekł mu tedy Piłat.
Więc ty jesteś królem.
Odpowiedział Jezus.
Sam mówisz, że jestem królem. Jam się na to narodził i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, który z prawdy jest, słucha głosu mego.
Mówi do niego Piłat.
Cóż to jest prawda?
A to powiedziawszy, wyszedł znowu do Żydów i rzekł im.
Ja żadnej winy w nim nie znajduję. Jest wszakże u was w zwyczaju, abym wam jednego wypuścił na Paschę. Chcecie więc, a wypuszczę wam króla żydowskiego?
A wszyscy wołali znowu mówiąc.
Nie tego, ale Barabasza.
A Barabasz był złoczyńcą. Wówczas Piłat wziął Jezusa i ubiczował. A żołnierze, uplótłszy koronę z ciernia, włożyli na głowę Jego i szatą szkarłatną przyodziali Go. Podchodzili do Niego i podchodzili do Niego mówiąc.
Witajże, królu żydowski.
I bili Go po twarzy. A Piłat wyszedł znowu na zewnątrz i mówił do nich.
Oto wyprowadzam go do was, abyście się przekonali, Że nie znajduję w nim żadnej winy.
Wyszedł tedy Jezus w koronie cierniowej i szkarłatnej szacie i powiedział do nich.
Oto człowiek.
Gdy go tedy ujrzeli najwyżsi kapłani słudzy, zawołali mówiąc:
Ukrzyżuj, ukrzyżuj go.
Rzecze im Piłat.
Weźcie go wy i ukrzyżujcie, bo ja w nim nie znajduję winy.
Odpowiedzieli mu Żydzi.
My zakon mamy, a według zakonu powinien umrzeć, bo się za Syna Bożego podawał.
Gdy Piłat usłyszał te słowa, bardziej jeszcze się uląkł. I wyszedł znowu do pretorium i rzekł do Jezusa.
Skąd jesteś?
Lecz Jezus mu nie odpowiedział. Rzecze mu tedy Piłat.
Nie mówisz do mnie, nie wiesz, że mam władzę ukrzyżować ciebie i mam władzę wypuścić cię.
Odpowiedział Jezus.
Nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby ci nie było dane z wysoka. Dlatego ten, który mnie tobie wydał, większego dopuścił się grzechu.
I odtąd Piłat starał się go uwolnić, ale Żydzi wołali mówiąc.
Jeśli go wypuścisz, nie jesteś przyjacielem cesarskim. Każdy bowiem, kto się królem ogłasza, sprzeciwia się cesarzowi.
Usłyszawszy te słowa, Piłat wyprowadził Jezusa na zewnątrz i zasiadł na trybunale, na miejscu, które się zwie Litostrotos, a po hebrajsku Gabbata. A był to dzień przygotowania Paschy, godzina prawie szósta. I rzekł do Żydów,
Oto król wasz.
a oni zawołali.
Precz, precz z nim, ukrzyżuj go.
Rzecze im Piłat.
Króla waszego mam ukrzyżować.
Odpowiedzieli przedniejsi kapłani.
Nie mamy króla, jeno cesarza.
Wtedy więc wydał im go na śmierć krzyżową.
Zabrali tedy Jezusa i wyprowadzili. I dźwigając krzyż dla siebie, wyszedł na ono miejsce, które nazywa się Kalwaria, a po hebrajsku Golgota. Tam go ukrzyżowali, a z nim dwóch innych z jednej i drugiej strony, pośrodku zaś Jezusa. A Piłat zrobił też i napis i umieścił nad krzyżem. A było tam napisane: Jezus Nazareński, Król Żydowski. Ten napis czytało wielu Żydów, bo miejsce, gdzie został ukrzyżowany, było blisko miasta. A było napisane po hebrajsku, po grecku i po łacinie. Mówili tedy do Piłata przedniejsi kapłani żydowscy.
Nie pisz król żydowski, ale że on sam mówił, jestem królem żydowskim.
Odpowiedział Piłat.
Com napisał, napisałem.
Żołnierze tedy, gdy go ukrzyżowali, wzięli szaty jego i podzielili na cztery części dla każdego po jednej i tunikę. A tunika nie była szyta, ale od góry całodziana. Mówili tedy jeden do drugiego,
Nie krajmy jej, ale rzućmy o nią los, czy ją ma być.
aby się wypełniło pismo, które mówi: podzielili między siebie szaty moje, a o suknię moją los rzucili. To właśnie uczynili żołnierze. A pod krzyżem Jezusowym stała matka Jego i siostra matki Jego Maria Kleofasowa oraz Maria Magdalena. Gdy więc Jezus ujrzał matkę i ucznia, którego miłował, stojącego przy niej, rzekł do matki swojej.
Niewiasto, oto syn Twój.
Potem rzekł uczniowi.
Oto matka Twoja.
I od tej godziny wziął ją uczeń pod swoją opiekę. Potem Jezus, świadom, że wszystko już się wykonało, aby się wypełniło pismo, rzekł:
Pragnę
A było tam postawione naczynie napełnione octem, a oni włożywszy na trzcinę gąbkę nasiąkniętą octem, podali mu do ust. Jezus zaś, gdy skosztował octu, rzekł
Wykonało się.
i skłoniwszy głowę oddał ducha. Żydzi tedy, ponieważ był to dzień przygotowania, aby przez szabat ciała nie zostały na krzyżu, albowiem on dzień szabatu był uroczystym, prosili Piłata, aby im połamano nogi i zdjęto ich. Przyszli przeto żołnierze i połamali nogi pierwszemu i drugiemu, którzy z nim byli ukrzyżowani. A skoro podeszli do Jezusa i zobaczyli, że już umarł, nie łamali nóg Jego, ale jeden z żołnierzy włócznią otworzył bok Jego, a natychmiast wypłynęła krew i woda. A ten, który widział, dał świadectwo i prawdziwe jest świadectwo Jego. I wie on, że prawdę mówi, abyście i wy uwierzyli. Stało się to bowiem, aby się wypełniło pismo, kości Jego łamać nie będziecie. A na innym miejscu mówi pismo, zobaczą, kogo przebodli. A potem prosił Piłata Józef z Arymatei, dlatego, że był uczniem Jezusa, lecz w ukryciu z obawy przed Żydami, ażeby mógł zabrać ciało Jezusowe. I Piłat pozwolił. Przyszedł tedy i zabrał ciało Jezusa, a przybył też i Nikodem, ten, który dawniej przyszedł był w nocy do Jezusa, niosąc około stu funtów przyprawy mirry i aloesu. Wzięli tedy ciało Jezusowe i obwiązali je w prześcieradła z wonnościami, jak jest w zwyczaju grzebać u Żydów. A na miejscu, gdzie go ukrzyżowano, był ogród, w ogrodzie zaś grobowiec nowy, w którym nikt jeszcze nie był złożony. Tam tedy z powodu żydowskiego dnia przygotowania, bo grobowiec był blisko.
Złożyli, Złożyli Jezusa.